Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj krótki opis dziewiątej rocznicy na japońskim serwerze. Ona do nas trafi w lipcu, pewnie od tak połowy lipca, jak to co roku. <laughs> E, także na ten moment są przemyślenia jedne. Trzymamy wszystkie <laughs> Dragonstone'y na rocznicę. Może się okazać, że tam po drodze w marcu będzie jakiś ciekawy summon, ale to zobaczymy. No i może coś tam nas zaskoczą, zaskoczą twórcy, ponieważ no jakby dziewiąta rocznica będzie trochę przełomowym, powinna być przełomowym momentem. Samo to, że te postacie są mega świetne i one potrafią po prostu całą drużynę przyćmić, no jakby to, że sobie zrobimy teraz pięć czy dziesięć milionów jedną postacią, to się ma nijak do dziesięciu, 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 osiemnastu milionów pod rząd trzech ma ultra, super, super atakami jednej postaci, na przykład Beast Gohana, który i tak ma tam mnóstwo redukcji obrażeń, no jakby no jest poziom spory do przodu, no i dużo biją postacie. Są tankowne i dużo biją i przede wszystkim dużo eza też zmieniło w tej rocznicy. Może po prostu pokażę, co się będzie działo, pokrótce omówię te jednostki. Na początku, mm, nie poklikałem tego po kolei, na początku dostał eza jeszcze przed, chyba tam parę dni przed rocznicą albo na początku, ten Goku Ultra Instinct, który jest świetny, ponieważ ma y, siedemdziesiąt procent szansy na unik, dodatkowo przed zaatakowaniem ma dodatkową szansę na unik, ma mnóstwo tam sobie stakuje critical chance, attack def sobie z każdym unikiem stakuje, czyli chyba to, co teraz aktualnie też robi, ale też jest <clears throat> ma dodatkowy def po zrobieniu uniku i dodatkowy atak, jeżeli jest na pierwszej pozycji i też zrobi unik. Także dajemy go na pierwszą pozycję, robi unik, dostaje mnóstwo ataku, mnóstwo def i ta postać na ultra ataku robi po jakieś dwadzieścia milionów, dodatkowo zwiększa sojusznikom atak o pięćdziesiąt procent na jedną turę na ultra ataku swoim, także troszeczkę jeszcze pomaga innym. Tam, gdzie go można używać jak najbardziej, czyli to jest postać, która ma już dużo lepsze statystyki, ma uniki, dużo bije i jest naprawdę świetny. To będzie postać pierwsza, która dostanie Extreme Z Awaken. Bez teraz jakiejś kolejności będę jechał po kolei. Kolejny Blue, Goku i Vegeta. To też jest w ogóle kosmiczna opcja, też ze względu na ich dużą ilość superataków od razu dostali sto siedemdziesiąt atak defki jakieś dodatkowe. Mogą zmieniać orby, jeżeli mamy Super Heroesa, dodatkowy atak def za orb, dodatkowy critical chance i redukcja obrażeń za złapany Rainbow Ki do aż trzech dodatkowych ataków, także dużo może zrobić dodatkowych ataków. Um, <laughs> To chyba nie są gwarantowane super ataki, tylko do, normalne bodajże. W każdym bądź razie dużo z tego wychodzi. Dodatkowy atak def na ki, critical przy dwudziestu czterech, czyli na pewno na nim nie chcemy iść w critical hity. Ogólnie dużo tych postaci nowych ma ten critical jakby <laughs> gwarantowany lub jakoś go dostaje, także critical już zostaje powoli być zapomnianą taką statystyką dodawania w hidden potencjał, mi się wydaje. Chociaż no, są eventy, gdzie przebić się przez defensywę trzeba, ale jakby raczej mm, pomijajmy to. Tego jeszcze nie widziałem. A, że jeżeli mamy chyba pierwszy raz poniżej pięćdziesiąt procent zdrowia, to mamy redukcję o siedemdziesiąt procent redukcji obrażeń. Nie wiem, czy to jest jakby przez całą turę, czy przez jeden atak. On, on, raczej przez całą turę, bo tak by było normalnie. W każdym bądź razie mnóstwo obrażeń, mnóstwo dodatkowych superataków. Wybija się naprawdę, te dwie postacie się wybijają ponad poziom ładny. One same już sobą były zaskoczeniem. Tu mamy L R-ki, tu jest kolejny Extreme Z Awaken Broly, który ma atak def od Ki. Ma w zależności od tego, jaki złapiemy orb, to jest supportem dla sojuszników Ki i atak, w zależności czy e, inne orby to Ki i def. W ogóle dzisiaj ciekawą ciekawostkę czytałem na internecie, na Reddicie, że jeżeli złapiemy na przykład niebieski orb, dostajemy sojusznikom Ki plus dwa i atak trzydzieści dziewięć procent. Jeżeli aktywujemy Giant Mode, na przykład Orange Piccolo i resetuje nam się tura, złapiemy zaraz to, to tak naprawdę mamy dwa bonusy aktywowane. To jest taki trochę e, oszukany, tak? To nie, to jest raczej bug niż e, prawidłowe działanie, ale tak jest. Raczej powinna się resetować tura, więc może nie powinienem wam mówić, że jest taki bug, bug w grze. Ja z tego jeszcze nie korzystałem, e, no bo w sumie nawet nie wiem, gdzie miałbym z tego korzystać. No ale taki mały trik, który może komuś tam coś pomoże, aczkolwiek jeżeli to jest nieprawidłowe działanie, nie zachęcam do korzystania. W każdym bądź razie też ma jakieś dodatkowe ataki, ma redukcję obra- dla wszystkich. Hmm, czekajcie, gdzie to jest? Hmm, dla sojuszników robi dodatkowy super atak i mówi bosses or super bosses, kategoria sojusznicy dziesięć procent redukcji obrażeń, jeżeli mamy full ki. Super sprawa. Ma wysoką szansę na y, unik pięćdziesiąt procent, ale jeżeli złapiemy siedem lub więcej orbów, po prostu ma sto procent na unik. Świetna sprawa, czyli jest supportem, możemy mu zrobić full unik, jeżeli złapiemy dużo orbów i on sam też zmienia orby też w zależności od zdrowia. Także no fajnie się prezentuje, też jest trzonem jednym z wszystkich drużyn. Jeżeli chodzi o eza, to chyba już jest mm, głównie tyle. A, jeszcze tu mamy eza. E, nie wiem jak on, czy ktoś go będzie używał, czy nie. Paragus Broly, tak samo e, Bardock Jean i to nie. Te jeszcze ktoś tam miał eza. Nie widzę, nie wiem czemu nie mam zaznaczone. A, Broly. Te postacie nie wiem jak będą bardzo używane. Ten ma, zwiększa sobie def na stałe, ma dosyć fajne statystyki, dodatkowy superatak, za każdy superatak dwadzieścia sześć procent redukcji obrażeń, a może tam zrobić dwa trzy i jeszcze z supportem e, Join Force Pure Saiyan.
I tam na Pure Saiyan czy Super Heroes Enemy też ma dodatkowe tam ki i atak. Jakby spoko sprawa, nie wiem, czy będzie bardzo gdzieś używany, ale jest bardzo dobry. Ogólnie jestem chory, więc muszę kończyć za długo to <laughs> muszę szybko to powiedzieć, bo długo to zejdzie. Ten ma dużo atak def, jakieś tam uniki, ma dużo statystyk w zależności od czego, czy mamy Goku, czy kogoś innego, Movie Bosses, Frieza, Bond of Parents, duży opis, wydaje się spoko, a najważniejsze, na super ataku zwiększa wszystkim sojusznikom atak def dwadzieścia dwa procent na dwie tury, czyli na nim można iść w dodatkowy atak i fajnie to wyjdzie. O matko. Dobra, jedziemy do najważniejszej rzeczy. Główną postacią, jaką summonujemy na pierwszym part jeden banerze, to będzie Broly, Gogeta i będzie jako poboczny ten Frieza, który jest całkiem spoko jako poboczna postać. Ma dużo redukcji obrażeń, w zależności od tego, czy to jest jego pierwsza tura, czy druga, czy trzecia. Jest supportem atak sześćdziesiąt procent dla super boss kategorii. Także bardzo, bardzo świetna karta jako support. Do tego Gogeta. Banery, już ich nie będę tutaj przedstawiał, banery są ok według mnie. Jest trochę postaci jakby z jednej rocznicy, trochę z drugiej. Fajnie są pomiksowane. Chyba Broly. Nie pamiętam, jeden baner mi się tak średnio podobał. Zobaczycie. Jakby na pewno są warte summonów. To są jedne z lepszych postaci tam. Dobra, Gogeta. Eee, głównie to, co robi, to ma efektywny atak, ma dużo statystyk, guarduje na trzy tury przy jego, e, po jego, a, przy, jak się pojawi. No, tam jakiś dodatkowy atak za orby, dodatkową szansę na super ataki. Robi kilka dodatkowych ataków. I na czwartej turze od początku jakby gry może się transformować, czyli próbujemy tak zrobić, żeby go, no, wrzucić w transformację, bo tak to ma spoko statystyki i guarda, ale chcemy transformacji. Transformacja to jest odnawianie pięćdziesiąt cztery zdrowia co turę przez cztery tury. Dużo statystyk, atak efektywny, zmienia orby, dodatkowy atak robi, dodatkowy za Rainbow Ki, ma siedemdziesiąt procent szansy na unik super ataków, szansa na critical hit z każdym unikiem, chyba na stałe, także szybko będzie miał sto procent, czyli dodatkowo na nim nie idziemy w critical hit i ma great chance siedemdziesiąt procent na o, jakby ki, blast, y, skontrowanie. Jego ultimate atak, co jest właśnie ciekawe, atakuje, robi damage, znaczy zwiększa sobie atak i wszystkie, a i robi damage. I jeszcze dodatkowo przyjmuje wszystkie ataki na siebie i robi wszystkie uniki przy tej turze. Ma sto procent szansy na wtedy na unik. Czyli przez jedną turę po prostu Gogeta atakuje, nikt nas nie atakuje. W sensie każdy atakuje Gogeta, on robi uniki i to jest świetne. Mając takich dwóch, to <laughs> mamy dwie darmowe tury. Tak naprawdę teraz nie wiem, jak się Dokkan potoczy dalej. Te postacie są mega mocne. Jakby postać już bez guarda W ogóle nic nie będzie znaczyła, chyba że ma na, tak jak ten siedemdziesiąt procent na unik, albo nie wiadomo ile redukcji obrażeń, ale już bez tego wydaje mi się, że bez guarda ciężko. No, wydaje mi się, że dodadzą bossów, którzy redukują guardy, są co uniki usuwają, jakby to będą pewnie dużo tego robić, żeby ta gra się kręciła, a nie umarła. Broly ma guarda na stałe. Jego problem to jest to, że on też się może transformować, tylko że on robi domain, czyli nie możemy mieć dwóch Broly naraz. On jest od piątej tury na początku, nie możemy dwóch naraz transformować, to jest jedyny jego minus. Ma całkiem spoko statystyki i no i guard statystyki i tyle, tak robi dodatkowe ataki. A po transformacji o, sporo statystyk, nadal guard na stałe, czyli guard mu nie ucieka. Redukcja obrażeń przed zaatakowaniem dwadzieścia sześć procent i mnóstwo dodatkowych ataków i damage'a. Jakby on po prostu bomba, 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 bomba. Nie będę dokładnie opisywał, <laughs> bo naprawdę gardło mnie boli i tu jest... Yy, to trzeba zobaczyć. Naprawdę to trzeba zobaczyć, ile on potrafi zrobić super ataków. Na YouTubie jest już mnóstwo filmików i na pewno trzeba trzymać kamień na niego. Kolejna fajna poboczna postać, która jest dobrym supportem do Super Heroes postaci. On będzie z Beast Gohanem w banerze albo z Gammami, nie pamiętam. Dobra, Beast Gohan i e, Gammasy. E, to są part dwa e, L R-ki do summonowania. Świetne dwie postacie, chyba top jeden, top dwa. On nie, on nie ma guarda. Na początku nie ma chyba redukcji obrażeń, także... A, ma redukcję obrażeń po zrobieniu trzeciego super ataku, zwykłego ataku, także to jakby w pierwszej turze możemy nie mieć, ale jakby w pierwszej turze raczej zrobi dwa dodatkowe ataki. Jeżeli mamy full ki, a nie, jeżeli złapiemy odpowiednie orby. Także to raczej jest do zrobienia, że przed zaatakowaniem nie będzie tego miał, ale po zaatakowaniu raczej już na stałe będzie miał trzydzieści procent redukcji obrażeń. No. I ciekawe, dodatkowy atak def przy trzydziestu procent lub więcej H P, czyli jak będziemy mieli za mało, może być problem. On jest też supportem dla, jak widać, dużo kategorii, także świetnie. Ma e, na e, po zrobieniu trzech super, e, po zrobieniu trzech ataków lub więcej, lub gdy mamy siedemdziesiąt procent lub mniej H P, możemy się zamienić na standby mode, czyli pięćdziesiąt procent redukcji obrażeń, nadal supportuje, bije sporo i teraz po każdym super ataku on dostaje stack i w-, używamy to, robimy damage i się zamieniamy na gammę jeden, który ma <clears throat> piętnaście procent redukcji obrażeń. Z każdym orbem do dodatkowe pięćdziesiąt, czyli tak naprawdę sześćdziesiąt pięć procent redukcji obrażeń może być i dodatkowe piętnaście, jeżeli mamy powyżej trzydziestu procent zdrowia.
Także mnóstwo supporta, mnóstwo statystyk i redukcji obrażeń. Jak widziałem, to po prostu ładnie idzie. Dobra, ostatnia perełka na torcie, Gohan Beast. Postać niby idealna, top jeden, najlepszy na świecie. Gość e, jest świetny, podobno. Oh. Dobra, generalnie gość ma dodatkowy unit super atak, ultra atak. Jeżeli mamy Piccolo atakującego w tej turze, wtedy dajemy wszystkim sojusznikom dwadzieścia procent szansy na critical, świetnie, ale poza tym mamy te same normalne rzeczy, czyli to nie jest aż tak wymagane. A, a jeszcze Disable Enemy Action to też jest spoko, że raz nas nie zaatakuje, jeżeli mamy Piccolo w tej samej turze. Spoko, spoko sprawa. Dobra, gość aktywuje rundę y, animation, y, jeżeli wchodzimy, ma ki plus osiem, czyli generalnie ma dużo ki, szanse na critical czterdzieści. Nie będę czytał critical. Criticalów on ma tu wszędzie tyle, że jakby nie ma szans, żebyśmy nie robili criticali. Redukcja czterdzieści procent na pięć tur. Atak. Guardy. Zobaczcie, guard. Dodatkowy atak na atakowanie, dodatkowa szansa na critical, jak mówiłem. Dodatkowe dwadzieścia procent redukcji obrażeń na full dwadzieścia cztery ki. Także i kiedy jakby to jest nawet aktywowane przed naszym atakiem, także to jest świetne, czyli tak naprawdę mamy full ki, mamy sześćdziesiąt procent redukcji obrażeń i guarda zawsze. Znaczy zawsze, no do aż nie zniknie. Te, znaczy guard zostaje, ale ta redukcja może zniknąć. Dodatkowy super atak i wszystkim sojusznikom daje ki plus trzy po otrzymaniu ataku, czyli też tak jak Orange Piccolo. Dodatkowe ki, atak, szansa na critical z każdym otrzymanym atakiem. <laughs> Dodatkowy critical, za dużo tych criticali aż mu dali. I dodatkowe dwadzieścia procent redukcji obrażeń i sojuszniki plus ki plus dwa po zrobieniu piątego lub otrzymaniu ósmego ataku w grze. Czyli tak naprawdę bardzo łatwo może mieć osiemdziesiąt procent redukcji obrażeń. Może nie tak łatwo, nie wiem jak szybko to wejdzie, w zależności od jakiego przeciwnika, ale jest szansa na osiemdziesiąt, potem nawet na te czterdzieści procent redukcji, ale z to z guardem to jest super. Jeżeli chodzi o jego active skill, to ma ki, dużo, dużo defa, wszystkie przyjmuje ataki na siebie, robi critical hit, no i po prostu niszczy e, przeciwnika. Dobra, tyle. Podsumowując, naprawdę świetne są postacie w dziewiątej rocznicy. Żeby summonować e, w coś, na coś innego, naprawdę muszą nas czymś zaskoczyć, bo te postacie, no mówię, biją osiemnaście, dziesięć, dziesięć, dziesięć milionów, to wychodzi czterdzieści, trzydzieści na postać, na sto procent jak ma hidden potencjał. Przytankuje wszystko, także może i jak będziecie mieli samych tanków, nic nie bijących i te postacie, to wygracie wszystko. Dobra, tyle na dziś, trzymajcie się, cześć.